Dlaczego na Gibraltarze nie robimy tego, co wszyscy? Nasze ulubione miejsca, część pierwsza. Mieszkamy na południu Hiszpanii i do granicy z Gibraltarem mamy trzydzieści minut. Czasem jeździmy tam po zakupy i żeby spędzić miło czas. O tym, co tam kupujemy, mówiłam w poprzedniej rolce. Teraz czas na nasze ulubione miejsca. Wszyscy kojarzą Gibraltar z tą jedną górą. Można na nią wjechać kolejką albo wejść pieszo. Można tam spędzić cały dzień, oglądając widoki, dzikie małpy i zwiedzając. Byliśmy tam, polecamy, ale to nie jest nasze ulubione miejsce z dziećmi. Commonwealth Park. Poznaliśmy przez przypadek podczas szukania parkingu. Na mapach się nie wyróżnia, ale to świetne miejsce, do którego zawsze wracamy. Zielone, spokojne, bezpieczne dla dzieci. Są tam staw, mostek, fontanna i zadbana trawa, po której dzieci mogą biegać boso albo turlać się z górek. A my możemy spokojnie posiedzieć i popatrzeć. A teraz nie miejsce, a droga, która zawsze robi na nas wrażenie. Tunel wydrążony w środku góry. Dziewicza skała, kapiące krople wody, ciemność i ta świadomość, że jesteś właśnie w środku tej góry, którą widać z odległości dziesiątek kilometrów. A po wyjeździe znowu cudowne widoki. To dopiero początek. W kolejnej rolce pokażę miejsce, do którego zabieramy każdego naszego gościa. Robi wrażenie nawet bez małp. Zapisz ten film i zajrzyj jutro.